Zaczęło się to tu w Lubinie już ponad dwadzieścia lat temu. Z latami coraz bardziej ja się też staję Mikołajem i myślę, że ten duch Mikołaja właśnie nade mną jakoś tak czuwa, że pomaga mi w tym, co właśnie robię, pomagając Mikołajowi. Mikołaj jakby w Polsce jest w tej dobrej sytuacji, że zaczyna już szóstego grudnia, chociaż czasami dekoracje już widzimy chyba w listopadzie, <laughs> końcem listopada. Ale ta atmosfera zaczyna się u nas dużo wcześniej. W wielu krajach Europy tak jest właśnie, że szóstego grudnia obchodzicie e, moje imieniny, nie myśleć to z urodzinami. I wtedy ten okres się przedłuża. Nie jest to tylko okres przed świętami, ale trwa to już tak właśnie w pierwszych dniach grudnia, nawet od pierwszego dnia grudnia. Odwiedziłem w tym roku też wszystkie szkoły podstawowe w Lubinie, było ich kilkanaście. Przedszkoli też odwiedziłem, tych najlepszych, co tam było dzieci, to poodwiedzałem osobiście, innym prezenty. No niestety, kochani, włożyłem wam pod poduszkę, pod łóżko, a niektórym za szafę, co by dłużej poszukali i żeby zrobili się bardziej grzeczni. Dzisiaj uwierzyły dziewczynki, że Mikołaj istnieje. Patrzyły na mnie z niedowierzaniem i zarzucały mi dzisiaj, że właśnie Mikołaja nie ma. Niektórzy mówili, że jest. Wersje były różne, czy z Myry, czy z Laponii, czy z dalekiej północy. Pytałem się, czy, ma, czy znają numer telefonu do mnie, czyli do świętego Mikołaja. Tak, to prosiłem, żeby zadzwonili. No i się okazało, że rozmawiały z Mikołajem i są już przekonane.
Znajdują się tu takie różne centrale, na które kiedyś dzwoniono, a zwłaszcza dzieci, do Mikołaja. Dzisiaj jest to troszeczkę inaczej. Mamy telefony komórkowe, laptopy, internet. Jest to łatwiej się z tym dzieciom ze mną kontaktować, ale tu pozostały takie archaiczne troszeczkę sprzęty z centrali właśnie Mikołaja, które pomagały łączyć się dzieciom z Mikołajem z całego świata. Są też dziadki do orzechów, jest to kolekcja dziadków, właśnie moja taka Świętego Mikołaja, jest tutaj ponad dwieście pięćdziesiąt dziadków, to też jest dość taka okazała kolekcja. To są setki, jeśli nie tysiące właśnie różnych rozdanych prezentów e, ostatniej zimy, w ostatni dzień e, zeszłej już zimy, bo za chwilę będzie następna. E, Mikołaj w Lubinie rozdał kilkadziesiąt rowerów, nie wspominając o innych spotkaniach, o dzieciach, e, z którymi się Mikołaj spotkał przez kolejne lata wstecz. Te dzieci na pewno mnie rozpoznają, pozdrawiam ich i też otrzymali ode mnie mnóstwo ciekawych, atrakcyjnych prezentów i myślę, że są zadowoleni. W Polsce no, na pewno mamy troszeczkę jeszcze inną mentalność i to się zaczyna faktycznie za szybko, no ale kiedy robić? No po świętach to też tego za bardzo uroku nie daje. W sklepach, marketach dekoracja znika wraz z obrotami, a dekoracje w mieście zostają prawie, że tak powiem, do końca karnawału. Ja przeżywam przez cały rok. Świętego Mikołaja mamy cały rok, tym bardziej, że atmosfera tu w centrali i tam, gdzie jestem, jest przygotowana świątecznie. Często jestem takim Mikołajem po cywilnemu, ale tam atmosfera jest taka mikołajowa i gdy nawet jestem latem, mam spotkania z dziećmi, jestem Mikołajem.
Zmieniają się pewne dekoracje, potrawy są te same z dziecinnych lat, które, że tak powiem, pamiętam i takie właśnie pielęgnuję tradycje. I, i moim tutaj małym elfom też tak przekazuję tą informację związaną właśnie z Mikołajem, z Bożym Narodzeniem, ze świętami, z choinką i z innymi tymi utrwalonymi tradycjami. I tu się wiele nie zmienia. Zmieniają się, że tak powiem, może talerze czasami, bo się tłuką, a zmienia się choinka, co roku jest zazwyczaj inna, to też to wpływa. No, ozdoby no, są te same, co roku może kilka albo kilkanaście się dokłada, inne się chowa. Chociaż za mną choinka stoi już trzeci sezon, bardzo mi się podoba i już się zastanawiamy, jaką przygotować niespodziankę tu w centrali na kolejny sezon, na kolejne, że tak powiem, święta. dwadzieścia lat prowadziłem tą swoją bardzo działalność taką mikołajową w, w ukryciu. Ujawniłem się dosłownie kilka lat temu. Centrala jest tworzona może od sześciu, siedmiu lat tu w Lubinie. Wystrój się właśnie, że tak powiem, uzupełnia. Jest już bardzo ładnie estetycznie zrobiony, tematycznie. I tak jak wspomniałem, będziemy szykować kolejne niespodzianki dla naszych tutaj dzieciaków bardzo grzecznych z Lubina. I co roku jest inaczej. Co roku jest już, no fakt, że tu już będzie tak tradycyjnie, już zostanie, wiele się innych innowacji nie będzie robiło i zostanie jeszcze dokupionych jakieś kilka bardzo ważnych elementów dla Świętego Mikołaja i tu już tak raczej zostanie po wsze czasy. Tak to już we mnie to tkwi, że z latami coraz bardziej staję się Mikołajem, jestem bardzo rozpoznawalny i wszystkim za to dziękuję, że mnie tak ciepło pozdrawiają. Zawsze mi się robi wtedy wesoło na sercu, no i będę o Was pamiętał. Także jeżeli mnie widzicie, nie krępujcie się powiedzieć cześć Mikołaju.
Tervetuloa, witajcie, wesołych, zdrowych, spokojnych świąt Wam życzę, ciepłych, rodzinnych i dużo prezentów pod choinką ode mnie. Grzeczny na pewno każdy dostanie. Wszystkim Lubinianom z okazji zbliżającego się nowego roku wszystkiego najlepszego, niech się koło fortuny toczy w odpowiednim kierunku. Näkemiin, do widzenia, do zobaczenia za rok. Do zobaczenia, dzieci z Lubina.